Panowie, proszę o uwagę. Pod żadnym pozorem, nigdy, w żadnym wypadku mężczyzna nie powinien mieszkać z kobietą, z którą nie jest żonaty. Mówimy to na podstawie prawdziwego doświadczenia, wykutego w ogniu chaosu, historii, którą rzadko, a może nawet nigdy, nie dzieliliśmy się z taką głębią. Zostańcie z nami, ponieważ to, co tu zostanie ujawnione, może ocalić wasz spokój, reputację, a może nawet życie. Współczesny świat zastawił pole minowe, a my damy wam mapę. Kawalerze, szybko zobaczysz, że gdy sytuacja się psuje, słowo przesada znika. Pozostaje tylko twarda rzeczywistość tego, jak bezsilny może stać się mężczyzna. To, czym się dzisiaj podzielimy, jest trzewią lekcją. Lekcją, której wielu mężczyzn uczy się zbyt późno, gdy szkoda już została wyrządzona. Abyście nie musieli przez to przechodzić, prosimy o trzy rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybujcie ten kanał i włączcie powiadomienia. Wiedza, którą tu dzielimy, jest waszą zbroją. Po drugie, skomentujcie poniżej słowem suwerenność, abyśmy mogli zidentyfikować mężczyzn, którzy są oddani własnej ścieżce. I po trzecie, zostańcie do końca. Pełna historia zawiera klucz do waszej wolności. A teraz przejdźmy do lekcji. Rozdział pierwszy. Iluzja wspólnego gniazda. Historia zaczyna się jak wiele innych. Mężczyzna po dwudziestce, pełen ambicji, ale wciąż naiwny co do prawdziwej natury dynamiki związków. Poznaje kobietę. Przyciąganie jest silne. Chemia wydaje się niezaprzeczalna. Przez pierwsze miesiące wszystko jest jak w bajce. Ona prezentuje najlepszą wersję siebie, wersję zaprojektowaną, by oczarować, by zapewnić sobie męską inwestycję. To występ godny nagrody, a mężczyzna, kierowany biologicznym optymizmem i niewidzialną presją społeczną, wierzy w ten teatr. Wtedy pojawia się pomysł, subtelnie zasugerowany przez nią, ale odbijający się echem w jego umyśle, jakby był jego własnym. Dlaczego nie zamieszkamy razem? Wydaje się to logicznym kolejnym krokiem, prawda? Sposób na oszczędności, pogłębienie więzi, przetestowanie wód przed przyszłością. Społeczeństwo przyklaskuje tej decyzji. Przyjaciele mówią, że to normalne. Nowoczesna rodzina może nawet do tego zachęcać. Ale nikt nie mówi młodemu człowiekowi, że właśnie ma oddać klucz do swojej twierdzy. Rezygnuje ze swojego sanktuarium, swojej przestrzeni do regeneracji, swojego centrum mocy, w zamian za wygodę, która okaże się niezwykle kosztowną pułapką. I tu tkwi pierwszy błąd. Współczesna narracja kobieca sprzedaje wspólne mieszkanie jako test przedmałżeński, dowód zaangażowania. Ale rzeczywistość, panowie, jest zupełnie inna. Dla kobiety wspólne mieszkanie bez pierścionka na palcu to uzyskanie 90% korzyści małżeństwa.
Bezpieczeństwo, zaopatrzenie, towarzystwo przy 0% formalnego zobowiązania z jej strony i 100% elastyczności, by odejść w każdej chwili. Dla mężczyzny to przejęcie 90% obowiązków małżeńskich, zaopatrzenie, ochrona, zarządzanie jej przestrzenią emocjonalną, przy 0% szacunku i lojalności, jakich wymagałoby święte zobowiązanie, i 100% ryzyka. Mężczyzna, który zgadza się na taki układ, niczego nie testuje. W rzeczywistości sygnalizuje, że jego zaangażowanie można kupić dla wygody, a nie przypieczętować wyższym celem. Stawia się w pozycji emocjonalnego lokatora we własnym domu. Płaci czynsz swoim spokojem ducha. Na początku tego nie zauważa, myląc stałą obecność z intymnością, myląc dzielenie rachunków z partnerstwem. Ale powoli w fundamentach tej iluzji zaczynają pojawiać się pęknięcia. Przestrzeń, która kiedyś była jego azylem, gdzie mógł myśleć, tworzyć i regenerować siły w ciszy, staje się wspólnym terytorium, poddanym wahaniom nastrojów, ukrytym żądaniom i jej energii emocjonalnej. Traci suwerenność nad własnym otoczeniem, a mężczyzna bez suwerenności, panowie, jest królem bez królestwa. Wydaje mu się tylko, że tam mieszka, ale w rzeczywistości stał się stałym gościem we własnym życiu. A cena za ten wstęp jest znacznie wyższa, niż sobie wyobraża. Rozdział drugi. Niezaprzeczalne oznaki upadku. Po pierwszym roku maska, którą nosiła, zaczyna się zsuwać. Słodka i wyrozumiała kobieta z początku ustępuje miejsca bardziej autentycznej wersji. Jej niezadowoleniu, zawoalowanej krytyce, ciągłej potrzebie walidacji i dramy. Mężczyzna, żyjąc teraz w epicentrum tego wszystkiego, nie ma dokąd uciec. Praca staje się schronieniem, siłownia zaworem bezpieczeństwa, ale każdej nocy musi wracać do gniazda. To właśnie w te noce prawda wychodzi na jaw. Kładzie się do łóżka, gdy ona już śpi. W pokoju jest ciemno, cicho, ale jego umysł pracuje na najwyższych obrotach. Patrzy na kobietę u swojego boku, a zasłona początkowej namiętności opada, ustępując miejsca zimnej, przenikliwej jasności umysłu. Zaczyna analizować nie sercem, lecz rozumem. Obserwuje trajektorię własnego życia, rozwija się, zarabia więcej pieniędzy, poszerza sieć kontaktów, staje się silniejszy na siłowni. Jego życie jest na wyraźnej i stromej ścieżce wznoszącej. Czuje pulsujący w żyłach potencjał, a potem patrzy na nią. I to brutalne pytanie, pytanie, które każdy ambitny mężczyzna w końcu sobie zadaje, rozbrzmiewa w ciszy pokoju. Czy to jest to? Czy to jest najlepsze, co mogę osiągnąć? To nie jest aroganckie pytanie, panowie. To pytanie o zgodność. Czy ta osoba u mojego boku jest zgodna z wizją, jaką mam na swoje życie?
Czy mnie wznosi, czy mnie kotwiczy, czy jest aktywem, czy pasywem w mojej podróży? Nie chodzi o bycie wrażliwym czy dziwnym. Chodzi o bycie świadomym. Mężczyzna, który nieustannie nie ocenia, czy jego sojusze go wzmacniają, jest skazany na przeciętność. I noc po nocy odpowiedź na to pytanie stawała się głośnym nie. Widział, jak jej postawa stopniowo się pogarsza. Podziw, który miała na początku, zamieniał się w zażyłość, a zażyłość w pogardę. Drobne testy braku szacunku stawały się coraz częstsze. Mężczyzna, zachowując swój stoicyzm, swoją równowagę, nie reagował emocjonalnymi wybuchami. Pozostawał spokojny. I to, kawalerze, jest coś, czego nikt ci nie powie. Niewzruszony spokój mężczyzny przeraża współczesną kobietę. Jest przyzwyczajona do reaktywnych mężczyzn. Mężczyzn, którymi może manipulować za pomocą swoich emocji. Kiedy natrafia na skałę, mężczyznę, którego nie można wytrącić z równowagi, to ją przeraża, ponieważ czuje, że traci kontrolę. Zastanawia się, czy jemu naprawdę zależy, czy jest w stanie oddać się i złamać dla niej. A ponieważ 99% mężczyzn robi dokładnie to, mężczyzna, który odmawia bycia dla niej słabym, staje się przerażającą anomalią. Zaczyna czuć, że władza w związku wymyka jej się z rąk. I to właśnie w tym momencie, gdy czuje utratę kontroli, jej zachowanie staje się jeszcze bardziej nieobliczalne, przygotowując grunt pod nadchodzący chaos. Wiedział, że musi odejść. Jego spokój był wart więcej niż wygoda posiadania kogoś u boku. Błędem nie było zerwanie. Błędem było pozwolenie, by sytuacja do tego doprowadziła, oddając klucze do swojego zamku. Rozdział 3. Punkt przełomu i eksplozja chaosu. Po tygodniach nocnych rozmyślań decyzja została podjęta. Mężczyzna nie może żyć w niezgodzie z własną duszą. Kontynuowanie tej sytuacji byłoby zdradą samego siebie, swojego potencjału. Wybrał spokojny moment, poruszył temat z dojrzałością i stanowczością, jakiej wymagała sytuacja, bez krzyków, bez oskarżeń. Tylko jasna i obiektywna komunikacja, że związek nie służy już celowi obojga i że najlepiej będzie, jeśli każde pójdzie swoją drogą. On, jako mężczyzna w związku i główny żywiciel, był gotów ułatwić jej przejście w sprawiedliwy sposób. To było jak zapalenie lądu w beczce prochu. W tym mieszkaniu rozpętało się piekło. Kobieta, która chwilę wcześniej słuchała spokojnie, przemieniła się. Jej twarz wykrzywiła się w maskę furii i rozpaczy. Zaczęła płakać, ale nie był to płacz smutku. To był płacz teatralny, histeryczny, mający na celu zszokowanie i rozbrojenie. Zaczęła krzyczeć, wyzywać go, pluć słowami nienawiści, wymieniając każdą rzekomą wadę, każdą porażkę, zamieniając rozmowę w jednostronny sąd, w którym on był oskarżonym o wszystkie zbrodnie.
Zachowanie było całkowicie nieobliczalne. Rzuciła się na kolana z suchymi odruchami wymiotnymi, hiperwentylując, tworząc scenę całkowitego załamania. A potem nastąpił najniższy i najbardziej manipulacyjny akt ze wszystkich. Wzięła kabel od ładowarki do telefonu, długi kabel, i zaczęła owijać go sobie wokół szyi. Zaciskała go z oczami utkwionymi w jego, mówiąc, że chce skończyć ze swoim życiem tu i teraz, że wina spadnie na niego. Panowie, wyobraźcie sobie tę scenę. Mężczyzna staje w obliczu sytuacji, która wymyka się wszelkiej logice i racjonalności. Instynkt opiekuńczy miesza się z szokiem i zdezorientowaniem. Co robić w obliczu tak skrajnej manipulacji psychologicznej? Mózg przechodzi w tryb awaryjny. Pierwsza reakcja była pragmatyczna. Usunąć wszelkie zagrożenie. Zaczął zbierać wszystkie ostre przedmioty w domu. Noże kuchenne, otwieracze do listów, cokolwiek, co mogłoby zostać użyte w akcie prawdziwej rozpaczy lub, co bardziej prawdopodobne, w kolejnym akcie tego makabrycznego teatru. Cel był prosty. Włożyć wszystko do samochodu i zabrać w bezpieczne miejsce, z dala od tego niestabilnego środowiska. Musiał zneutralizować sytuację, ale nie wiedział, że najniebezpieczniejszy akt tej kobiety nie będzie wiązał się z żadnym fizycznym przedmiotem. Najgroźniejszą bronią, jakiej miała zamiar użyć, było jej słowo. I celowała prosto w najsłabszy punkt każdego mężczyzny we współczesnym społeczeństwie, jego reputację i wolność. Rozdział 4. Ukryta groźba i fałszywe oskarżenie. Gdy szedł w kierunku drzwi, z rękami pełnymi przyborów kuchennych, zdeterminowany, by zmniejszyć napięcie, coś się zmieniło. Jej histeryczny płacz nagle ustał. Rozpacz wyparowała. Jej twarz, wcześniej wykrzywiona bólem, stała się zimna, spokojna, wyrachowana. Spojrzała mu w oczy i ze spokojem, który mroził krew w żyłach, wypowiedziała słowa, które definiują szczyt zła i kobiecej manipulacji. Powiedziała: jeśli wyjdziesz przez te drzwi, jeśli teraz wsiądziesz do samochodu i odjedziesz, zadzwonię na policję i powiem im, że mnie uderzyłeś. Powiem im, że mnie skrzywdziłeś. Panowie, zatrzymajcie się na chwilę i spróbujcie pojąć wagę tej groźby. W tym momencie strach, który go ogarnął, nie był strachem fizycznym, to był strach egzystencjalny. Strach przed byciem całkowicie bezsilnym w obliczu bezczelnego kłamstwa, kłamstwa, w które system jest zaprogramowany, by wierzyć. Nigdy w życiu nie podniósł głosu na kobietę, a tym bardziej ręki. Jego opanowanie było jego znakiem rozpoznawczym. Ale wiedział z przerażającą jasnością, że nic z tego nie będzie miało znaczenia. Jej słowo przeciwko jego. A w 99% przypadków społeczeństwo i system prawny już wybrały stronę, zanim jeszcze wysłuchały faktów. To największe kłamstwo, jakie wmawia się dobrym ludziom. Kto jest niewinny, nie ma się czego bać. W idealnym świecie może, ale w realnym świecie samo oskarżenie jest już karą. Plama na reputacji, koszty adwokatów, nieufność przyjaciół i rodziny, realna możliwość aresztowania na podstawie jednego, niepopartego dowodami zarzutu. Ona to wiedziała. Wiedziała, że ma moc zniszczenia jego życia jednym zdaniem. A spokój, z jakim wypowiedziała groźbę, pokazywał, że to nie był blef. To była wyrachowana gra o władzę, zrodzona z rozpaczy kogoś, kto stracił kontrolę i postanawia użyć broni jądrowej, którą dało mu społeczeństwo. W tym momencie stanął przed niemożliwym wyborem, rozwidleniem dróg, które zdefiniowałoby jego charakter. Opcja A. Ustąpić, poddać się szantażowi, zostać, próbować rozmawiać, załagodzić sytuację i tym samym całkowicie oddać jej swoją strukturę. Żyć jako emocjonalny zakładnik, z tą groźbą zawsze wiszącą nad głową. To byłaby najłatwiejsza droga, droga natychmiastowego bezpieczeństwa. Opcja B. Zaryzykować wszystko. Trwać przy swojej decyzji, sprawdzić jej blef i stawić czoła konsekwencjom, bez względu na to, jak straszne by one nie były. To byłaby droga prawości, ale także droga potencjalnej destrukcji. Przypomniał sobie radę ojca. Jeśli kiedykolwiek będziesz miał problemy prawne, nigdy nic nie mów, dopóki nie będzie przy tobie twój ojciec i twój adwokat. Nie zrobił nic złego. Był we własnym domu, płacił swoje rachunki, korzystał ze swojego prawa do zakończenia związku, który nie czynił go szczęśliwym. Spojrzał na nią, kobietę, którą kiedyś myślał, że kocha, i zobaczył przepaść. Wziął głęboki oddech, zebrał całą odwagę, jaką miał i wybrał opcję B. Powiedział, jeśli uważasz, że musisz to zrobić, to zrób to. I odwrócił się, by wyjść. Jego prawość była warta więcej niż fałszywe bezpieczeństwo uległości. Był gotów pójść do piekła, by chronić swoją duszę. Rozdział 5. Strategiczny odwrót i lekcja wykuta w ogniu. Gdy szedł do samochodu, chaos się nasilił. Pobiegła za nim, uczepiła się jego nogi, błagając, krzycząc, nie chcąc go puścić. To była walka, by wsiąść do pojazdu i odjechać od tego epicentrum szaleństwa. W samochodzie adrenalina opadła, a rzeczywistość uderzyła go jak fala. Strach, gniew, smutek. Pojawiły się łzy, nie ze słabości, ale łzy mężczyzny, który właśnie spojrzał w najciemniejsze oblicze ludzkiej natury, pochodzące od kogoś, kogo kiedyś przyjął do swojego życia. Zadzwonił do swojego ojca, swojej opoki, szukając rady, wskazówki. Po wielu godzinach jazdy, przetwarzając zdradę i niebezpieczeństwo, wiedział, że musi wrócić. Tam był jego dom, jego rzeczy, jego życie. Gdy wrócił, sceneria się zmieniła. Agresorka teraz udawała skruszoną ofiarę. Przepraszam, działałam pod wpływem impulsu. Kocham cię, nie mogę cię stracić. Co mogę zrobić? Zmiana była tak samo szybka jak pierwsza, co dowodziło, że obie osobowości były tylko narzędziami do osiągnięcia celu. Nie wpadł w pułapkę. Zrozumiał, że zgoda na pojednanie byłaby tylko odroczeniem nieuniknionego i dałaby jej więcej czasu na zaplanowanie odejścia, które jeszcze bardziej by go skrzywdziło. Od tego dnia rozpoczął strategiczny odwrót. Wszedł do gry, uspokoił sytuację na powierzchni, ale pod spodem zaczął planować swoją wolność w sposób metodyczny i wyrachowany. Przez tygodnie poruszał się z precyzją generała na terytorium wroga. Po pierwsze, dyskretnie wszystko dokumentował. Rozmowy, wahania nastrojów, nie po to, by użyć tego przeciwko niej, ale by się chronić. Po drugie, zaczął powoli, krok po kroku, rozdzielać ich życie finansowe i logistyczne, tak aby nie wydawało się to nagłym ruchem. Po trzecie i najważniejsze, utrzymał swoją stalową strukturę emocjonalną. Nie uległ jej próbom wznowienia intymności, tworząc pełen szacunku, ale stanowczy dystans. Stał się szarą skałą, obecny, ale nieprzenikniony. Proces wyplątywania się był trudny, prawdziwa wojna psychologiczna, ale w końcu mu się udało. Był wolny. Lekcja jednak została na zawsze wypalona w jego duszy gorącym żelazem. Kobieta, która, jak wierzysz, kocha cię i będzie przy tobie, może stać się twoim najgorszym wrogiem w ciągu kilku sekund, jeśli sprawy nie potoczą się po jej myśli. Większość ludzi działa wyłącznie we własnym interesie, a kobiety, zwłaszcza dzisiejsze, nie są przyzwyczajone do odrzucenia. Nie mają odporności emocjonalnej, którą mężczyźni są zmuszeni rozwijać od najmłodszych lat. Kiedy wartościowy mężczyzna, o którym wie, że nie znajdzie go łatwo ponownie, decyduje się odejść, to burzy jej rzeczywistość i może stać się zdolna do wszystkiego, by utrzymać kontrolę lub, jeśli nie może, by zemścić się za stratę. Morał z tej historii, panowie, jest krystalicznie czysty. Nigdy, przenigdy nie mieszkajcie z kobietą, z którą nie jesteście żonaci. Ryzyko jest po prostu zbyt wielkie. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła i otworzyła ci oczy na prawdę, którą trzeba było powiedzieć, okaż swoje wsparcie. Zostaw lajka pod tym filmem, aby algorytm dotarł z nim do większej liczby mężczyzn, którzy muszą to usłyszeć. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać swoją codzienną dawkę jasności umysłu i siły. I jeszcze nie odchodź. Na ekranie pojawia się już nowy film, naturalna kontynuacja tej nauki. Kliknij i kontynuuj z nami swoją podróż wzmacniania. Zostańcie ze Stwórcą nieba i ziemi.